Dobra, możemy rozpocząć eksplorację. Ej, powiem ci, że jest zachowany w miarę, w sensie eksploracja dosyć, dosyć na stresie, ale generalnie powiem ci, że
Tutaj coś nie
na pewno mogę powiedzieć tak, że budynek jest w stanie takim, powiem ci, się sam zdziwiłem, że jest to w miarę nóż.
Ja pierdolę, weź nic.
Normalnie nóż, człowieku. Nie wiem, czy widać na kamerce. Tu są toalety. Ale te panele to jest masakra po prostu, tak szczerze ci powiem. Dobra. Dobra, tu jakiś gaz, bo to idźmy stąd lepiej. I leć. Dobra, moi drodzy. Znajdujemy się oczywiście w opuszczonym sanatorium. Dlaczego tak chodzimy dziwnie? Dlatego, że jesteśmy po prostu przy głównej ulicy. Jest to mała mieścina, dlatego po prostu musimy bardzo, bardzo uważać. Tam jest główna droga. Musimy uważać po prostu, tak? No niestety dzisiaj będzie taki, mam nadzieję, jak to widzicie, to się coś tam udało nagrać. I tutaj jest bardzo trzeba szybko przejść. I Drugie piętro, pierwsze piętro, lustro. Tutaj jest, aha, tutaj jest poprowadzony drugi budynek, skrzydło. O, bardzo blisko parkingów. O jacie. Jedno z większych pomieszczeń. Ciu, ciu. Nie wiem, co to dokładnie było, ale wiem to, że jest to miejsce naprawdę, naprawdę w stanie ładnym, w ładnym stanie. I nawet zostały tutaj porcelana i piwo, i talerze, i krzesło. Dzisiaj taki, moi drodzy, urbex, no mówię, powtarzam się dosyć mocno, ale nie byliśmy gotowi dzisiaj, że to miejsce znajduje się aż tak bardzo przy głównej ulicy. I naprawdę ja jestem sam w szoku, że udało się tu w ogóle jakkolwiek dostać. I tutaj mamy łazienki. No i łazienki, moi drodzy, tu mamy. Tutaj mamy najprawdopodobniej.
Wow. To wygląda fajnie. To wygląda fajnie. Fajne pokoje. Ładnie zachowane. O dziwo.
Jest ile opakowań po jajkach.
Tam była toaleta. I pokoje. To jest sanatorium. Po prostu były tu pokoje i masę opakowań po jajkach. Nie wiem, jakie one miały, moi drodzy, tutaj znaczenie. Co one tutaj, jaką rolę odgrywały tutaj te właśnie rzeczy. Nie mam pojęcia. Ale z balkonem nawet tutaj. Ja cię. Przepraszam, moi drodzy, że tak nie zwiedzam dokładnie tego, ale niestety dzisiaj mamy presję czasu dosyć dużą i po prostu nie mam możliwości wam tego odpowiedzieć, ponieważ bym się nie wyrobił, a tutaj zachowany pokój z wykładziną. Wow. Naprawdę, naprawdę wow. Takie pokoje się zachowują po prostu. Tutaj jest tak samo, moi drodzy. Pokój z wykładziną. I świeże napoje. I kolejna taka wnęka dziwna. Najprawdopodobniej jest to toaleta. Schody na strych.
Nawet tam jeszcze na dół to samo.
No. I strych. Jest to, moi drodzy. Nie, nie, to nie jest strych. To jest jeszcze jedno piętro. O ja cię. Duże. Nie, jednak strych. Moi drodzy, jako że widzieliśmy mniej więcej, jak wygląda podłoga w niektórych pokojach, będziemy po prostu uważnie chodzić. I jeżeli dobrze widzę, zachowany kaftan. Dokładnie, zachowany kaftan. Rok produkcji, moi drodzy. Ja cię.
Uj, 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 uj. Uważaj, bo tu pszczoły latają, może być gniazdo gdzieś. Chodźcie stąd, bo tu mogą... Moi drodzy, schodząc już ze strychu, możliwe tam po prostu było gniazdo. Idziemy jeszcze popatrzeć. Ale ja tak jak mówię, to jest krótka, krótka, bardzo krótka eksploracja dzisiejszego dnia. Ciekawe, gdzie była ta maszyna do pisania, nie? I zachowane lampy, nie zwróciłem się na to uwagi. Zachowane lampy. Gdzie jest maszyna do pisania w ogóle? Tutaj? Nie.